Cześć! Dzisiaj witam Was kilka kroków od naszej siedziby na wsi. Tutaj jestem blisko takiego strumyka, wokół łąki, pola uprawne i przede mną miejsce po wycince olszynowego zagajnika. Chcę Wam to miejsce pokazać, dlatego że chociaż wycinka drzew zazwyczaj nam źle się kojarzy i wzbudza smutne emocje. Ja nie będę tutaj tego tematu poruszać pod kątem technicznym czy botanicznym. Natomiast to, co interesuje farbiarza, to surowce roślinne, które można pozyskać łatwiej w miejscu wycinki, aniżeli w tradycyjny sposób. Tutaj akurat wycięto olszynowy zagajnik. Olsza czarna, jak wiecie, jest jednym z moich ulubionych surowców. Bardzo serdecznie Wam polecam, żeby spróbować przede wszystkim szyszek olszy, czyli jej owocostanów. Korzystamy z nich w formie takiej ususzonej, zdrewniałej, brązowej. Jest to jeden z surowców najbardziej wydajnych, jeśli chodzi o kolory, z niedużej ilości, ponieważ szyszki są lekkie, zbudowanie jakby zasobów w postaci kilku kilogramów szyszek jest trudne, ale możemy użyć ich mniej, żeby uzyskać nasycone kolory. I to, co tutaj się zadziało, ktoś zostawił taką kupę gałęzi, tutaj obok są pnie, nie wiem, czy to będzie widać. Olsze rosną zazwyczaj w takich wilgotnych terenach, często wzdłuż brzegów rzek, jakichś strumyków. I słuchajcie, przechodziłam kiedyś tutaj i nie mogłam się oprzeć, żeby wrócić z wiaderkiem i po prostu nazbierać. Spójrzcie. No, mamy tutaj po prostu szyszki gotowe do zbioru w dużych ilościach. Nikt się tym nie zainteresuje, bo nikomu to nie jest potrzebne. Jeżeli już, to ktoś sobie weźmie gałęzie na chrust. Natomiast my możemy zbierać szyszki łatwiej niż tak szukając tych, które spadną pod drzewem. Także jeżeli będziecie poruszać się w swoich miejscach, w lasach, gdzieś na łąkach, rozejrzyjcie się na przykład po zakątkach, które są doświadczone, tak jak na przykład to miejsce. Mamy wycinkę i jakieś surowce możliwe do zebrania szybciej niż takie, które spadły tylko pod wpływem wiatru pod drzewo, ale też możecie rozejrzeć się w takich miejscach właśnie po wiatrołomach, gdzie leżą gałęzie. Wtedy można je nazbierać, okorować albo po prostu samą korę drzewa, które zostało połamane pod wpływem wiatru, Jest to sposób szybszy, mniej ingerujemy w struktury roślin żywych, więc możemy zebrać to, co pozostało i co czeka na wyciągnięcie, no, na nasze zbiory. Co do olszy czarnej, podlinkuję pod tym filmem album poświęcony wyłącznie kolorom uzyskanym z tego drzewa. On jest do obejrzenia online, brały udział w tym osoby z całego kraju, ale nie tylko. Jeden z wielu naszych kolektywnych projektów. Tymczasem pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!